Dzień dobry, witam Was na kolejnym odcinku naszego cyklu Na zdrowie. A dzisiaj będzie o poczuciu bezpieczeństwa i troskliwości o naszych bliskich. Zostańcie koniecznie, będą ciekawe rzeczy. No zdrowie to dzisiaj chyba takie coś, czego sobie wszyscy życzyliśmy i życzymy, nie tylko z okazji Nowego Roku. A my dzisiaj porozmawiamy o zdrowiu w trochę innym kontekście, bo porozmawiamy dzisiaj o tym, jak troszczyć się o naszych bliskich, którzy potrzebują naszego wsparcia i jaki produkt, jakie urządzenie może nam i naszym podopiecznym niezwykle w tym pomóc. O czym będzie rzecz? O opasce życia, którą stworzyła nasza polska firma Comarch. Porozmawiamy dzisiaj z naszymi gośćmi, którzy są niezwykli. A pierwszym gościem, który nam opowie o tym urządzeniu, jest pan Karol Kuźniarowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Karol jest dyrektorem Centrum Urządzeń Partnerskich firmy Comarch, która stworzyła właśnie opaskę życia, o której będziemy mówić. Także panie Karolu, chciałabym pana przepytać na okoliczność tego, po co ten produkt został stworzony, jakie ma funkcje i jaki cel przyświecał państwu w jego tworzeniu, ale ja może najpierw go pokażę. Dobra? Otóż będziemy rozmawiać z panem Karolem o opasce życia. Opaska życia jest przeznaczona dla osób, które czują się bezpiecznie, kiedy są w stałej łączności z otoczeniem. Tak ta opaska wygląda i zanim pana zapytam, jak działa, to sobie ją po prostu założę. O, panie Karolu, opaska życia. Na czym polega pomysł i czemu ma nam służyć?
Opaska Życia to produkt rozwijany od ostatnich paru lat przez naszych krakowskich inżynierów i naszym głównym celem, jaki nam przyświecał, to możliwość reagowania na sytuację zagrożenia życia. Aby móc reagować na tę sytuację życia, takim najważniejszą funkcją tej opaski był przycisk SOS, który umożliwia nawiązanie połączenia telefonicznego z opiekunem.
To wam przyświecało, żeby zwiększyć poziom poczucia bezpieczeństwa osób wymagających opieki i opiekunów, czy w rodzinie, czy w opiece takiej pozarodzinnej, tak?
Dokładnie tak.
I to się rzeczywiście udało stworzyć. Ja mam tę opaskę na ręku i chciałabym teraz zapytać pana, jakie są jej funkcje, ale może zacznijmy od tego, jak to w ogóle działa. Tak? No bo mam, powiedzmy, mamę starszą, która mieszka sama, jestem ja i jak to działa, że ja się w ogóle łatwiej połączę i z mamą, i mama ze mną?
W dużym uproszczeniu proszę sobie wyobrazić, że to działa trochę jak telefon komórkowy, czyli mamy możliwość wykonania z niego połączenia alarmowego, on musi być wyposażony w kartę SIM oraz wykonuje to połączenie telefoniczne do odpowiedniego opiekuna, czyli na przykład do córki, tudzież kogoś innego z rodziny. Oprócz tego, rzecz jasna, oprócz samego połączenia telefonicznego mamy szereg różnych innych funkcji, które są przydatne w sprawowaniu takiej zdalnej opieki.
No właśnie, a to są takie funkcje, o których też opowie nam użytkowniczka tej karty, która nam przygotowała filmik, ale zanim do tego filmu przejdziemy, to ja chciałam dowiedzieć się, bo to jest tak, że my jako opiekunowie powinniśmy mieć telefon typu smartfon, na którym mamy aplikację połączoną z tą opaską. Dobrze rozumiem?
W takim bardziej rozszerzonym wariancie tak. Tak naprawdę w podstawowym wariancie to wystarczy mieć po prostu telefon, ponieważ tak jak mówiłem, ta opaska działa jak telefon, więc wciśnięcie przycisku SOS sprawi, że po prostu do nas zadzwoni. A ta darmowa aplikacja, o której pani mówi, ona umożliwia nam podgląd dodatkowych rzeczy.
Panie Karolu, no to właśnie co nam ta aplikacja jeszcze dodaje jako opiekunom? Bo rozumiem, że to jest funkcja telefonu, jasne. A jak mamy tą aplikację na telefony o typie smartfon, to co jeszcze możemy tam zobaczyć u tej naszej mamy, która mieszka sama?
No, ta aplikacja przede wszystkim, taką chyba jedną z ważniejszych funkcji, umożliwia podglądnięcie sobie lokalizacji opaski w sytuacji, kiedy wezwała ona pomoc. Umożliwia nam zobaczyć, czy opaska jest włączona, czy jest założona na rękę. Również jesteśmy w stanie na niej obserwować sobie jakieś poglądowe tętno, liczbę kroków, dzięki których oprócz takich funkcji ratowniczych jesteśmy w stanie również sobie, nie wiem, podglądać taki cykl życia, czy ktoś prowadzi aktywny tryb życia, czy mniej aktywny.
Tak.
Więc oprócz takich funkcji ściśle ratowniczych, również takie funkcje wspierające tutaj zdrowy styl życia.
Bardzo fajna rzecz. Ta opaska ma jeszcze jedną funkcję, którą wiele osób, z którymi rozmawiałam, wymieniało jako istotną. Mianowicie pełni rolę głosowej zegarynki wieczorem, czy w ogóle. Czyli po naciśnięciu odpowiedniego przycisku mówi nam też, która godzina. Czyli można podzielić w tej opasce, podsumowując, te funkcje na funkcje ratownicze i funkcje obserwacyjne. Dobrze ja to podsumowałam?
W dużym uproszczeniu tak to działa.
Czyli obserwacyjne, czyli monitorujące. W funkcjach ratowniczych mamy przyciski natychmiastowego połączenia bez szukania telefonu. W funkcji ratowniczej mamy również lokalizację opaski, jak coś się wydarzy i my nie możemy się skomunikować. I sprawdzamy, czy ta osoba jest w domu, czy na przykład coś się wydarzyło, bo wyszła.
Mhm.
Również jak wyszła i zapomni, gdzie zaszła i dokąd wrócić, to też możemy to sprawdzić. A w funkcjach obserwacyjnych mamy podgląd tętna, liczby kroków, aktywności.
Dokładnie.
I na przykład jeżeli ktoś widzimy, że 3 godziny nie wykonał ani jednego kroku, no to możemy być nakierowani na to, żeby tam podjechać i zobaczyć, co się stało. Czyli takie niby proste, podstawowe funkcje ratująco-obserwacyjne, a dające w założeniu opaski poczucie bezpieczeństwa zarówno seniorowi, jak i opiekunowi, tak?
Dokładnie tak.
Dobrze, panie Karolu, to żeby nie było, że tak mówimy na sucho, to ja chciałam wam powiedzieć, moje kochane, że jedna z nas, Grażynka Kowalczyk z Białegostoku, nasza wieloletnia uczestniczka społeczności, opiekująca się prawie 90-letnią mamą Krysią, taką opaskę dla mamy do testowania dostała. I mamy dzisiaj na łączach Grażynkę, która nam powie jako opiekun, czy to się sprawdza, o czym pan Karol opowiadał. Dzień dobry, Grażynko, witaj, kochana.
Witam, witam. Dzień dobry.
Grażynko, ty sprawujesz troskliwą opiekę nad mamą Krysią, która ma lat 89 prawie.
Tak,
I mama mieszka sama, więc jesteś takim idealnym przykładem do sprawdzenia, czy to, co inżynierowie Comarchu, nasi polscy, założyli, rzeczywiście w praktyce działa.
tak.
A zatem powiedz mi, mama mieszka sama,
Sama, tak.
jest już w zacnym wieku i powiedz mi, co było dla ciebie największym niepokojem w opiece nad mamą bez tej opaski?
No, muszę przyznać, że największym niepokojem w opiece była taka niewiadoma, jak czuje się danego dnia, czy ma prawidłowe tętno, czy wstała już po nocy i jest na tak zwanym chodzie, czy już chodzi po domu.
Tak.
Nawet takie prozaiczne przypadki, jak na przykład dzwoniłam do mamy, mama będąc w łazience, nie słyszałam mego telefonu. Ja już miałam tysiące W głowie myśli, co się tam dzieje, co się stało. Także to był taki wielki niepokój, no bo skoro mama jest sama, to wiadomo, że w każdej chwili coś mogło się stać i nie ma tej pomocy na miejscu.
To jest bardzo ważne, że ta opaska nam towarzyszy, niezależnie od tego, gdzie leży telefon. Bo czasami starsze osoby mieszkają na przykład same w dużych domach, prawda? W dużych pomieszczeniach.
O to właśnie chodzi.
I zanim dojdą do telefonu, to on już zdąży przestać dzwonić.
Tak. Tak, tym bardziej, że mama ma czasami problemy z przemieszczaniem się, bo ma zmiany w kolanie, ból czasami niesamowity tego kolana, czasami mniejszy i wiadomo, zanim dojdzie, zanim wstanie, zanim dojdzie do tego telefonu domowego, to trochę mija czasu, dlatego też ten czas oczekiwania to zawsze mi się wydłużał w
Drżeniem serca objawiał, nie?
wieczność, tak.
Bardzo, bardzo fajna rzecz, czyli że wiesz o tym, że gdzie ty, tam i ja, czyli tam, gdzie mama, tam opaska, tak?
Tak, tak, tak.
I nie ma tego. A co jeszcze ci doskwierało? Czyli to, że miałaś taką niepewność, to jedno, a co poza tym?
Co poza tym, no wiem, że wiedziałam, że skoro ten telefon nie jest w zasięgu, ten telefon domowy nie jest w zasięgu mamy, to też miałam zawsze takie obawy, że może potrzebuje pomocy, a może nie może podejść do tego telefonu. I to ciągle mi to towarzyszyło, takie wydzwaniałam jakiejś
Czyli tak naprawdę największą obawą było to, że nie wiesz, co się dzieje z mamą w kontekście odległości od różnych urządzeń.
danej odległości.
Mhm.
Tak, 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 tak,
Mama dostała od nas i od ciebie opaskę i powiedz mi, co ta opaska ci daje?
tak. Muszę przyznać, że odkąd mama posiada opaskę życia, ja jestem spokojniejsza o nią. Fakt, że ta opaska jest cały czas na ręku mamy, znaczy w zasięgu ręki ma ten przycisk, w którym może się ze mną skontaktować, zadzwonić, no daje mi dużo spokoju. I wiem, że w każdej chwili może do mnie zadzwonić. I nawet drugi taki fakt, co mi daje ta opaska, że dzwoniąc do mamy, mama odbiera połączenie ode mnie błyskawicznie. Nie musi pokonywać drogi do telefonu domowego.
Lub komórki, jak ją gdzieś położyła, tak?
Także lub komórki, bo właśnie ma telefon komórkowy, telefon domowy w postaci komórki, no ale czasami właśnie gdzieś tam gdzieś czyta gazetę, gdzieś odłoży, gdzieś coś i wiadomo, że zanim znajdzie, a tutaj ma w zasięgu ręki, sobie naciśnie i ma rozmowę ze mną.
Tak.
Także to mi daje wiele, wiele spokoju.
I naprawdę i wprowadziło taki wielki, wielki spokój w nasze życie.
A z jakich jeszcze, no bo to jest jasne, że tam gdzie opaska, tam mama, reakcja natychmiastowa, nie masz tych strasznych chwil myślenia, jak nie odbierała telefonu, tak?
Tak, tak,
To wiadomo.
tak.
A z jakich jeszcze funkcji korzystasz? No bo to są te funkcje takie kontaktu ułatwionego, a te funkcje monitorujące, obserwujące, z których korzystasz?
No przede wszystkim za pomocą aplikacji mogę zlokalizować mamę. W aplikacji widzę tętno mamy, które daje mi wiele spokoju, bo widzę, nic się nie dzieje, fajne tętno i jest okej. Widzę ilość kroków, które zrobi w danym dniu. Czy do momentu, kiedy widzę to w aplikacji, widzę, że jest aktywna, chodzi po domu, robi coś, także już mi daje to naprawdę bardzo, bardzo wiele spokoju. I wyświetla mi się też status, czy mama ma założoną opaskę, jak jest stan baterii w opasce. Czasami staram się mamę poinformować, mamusiu, masz tyle i tyle, już warto podłączyć. A moja mama mówi, opaska mi już powiedziała, to jest moja wielka przyjaciółka, ona dba o mnie, a ja dbam o nią i nie pozwolę jej się rozładować do końca.
Ślicznie, ślicznie.
Także to jest mojej mamy przyjaciółka i mama bardzo dba o nią. Także mówi, ja już słyszałam powiadomienie, już ja zaraz naładuję.
<laughs> Tak, opaska się komunikuje dźwiękowo. Czy to jest informacja o tym, że nawiązuje połączenie, czy to jest informacja o naładowaniu, czy to jest informacja o godzinie, tak, czy o zdjęciu opaski.
Tak. Zdjęciu opaski. Tak.
To bardzo fajną rzeczą jest to, że my mamy wszystkie komunikaty tutaj dźwiękowe.
Tak.
A powiedz mi taką rzecz, jak dostałaś tę opaskę, ja ci ją wysłałam, to czy to było jakoś trudne ściągnąć tą aplikację, przekonać mamę?
Tak. Tak.
Co było trudne, czy nic nie było trudne?
Znaczy, aplikację ściągnęłam ze sklepu Play. Same zainstalowanie było proste i nie stwarzało jakichś trudności. Wystarczyło krok po kroku wykonywać czynności, które były wskazywane, no i doszło do zainstalowania aplikacji.
Są w instrukcji. Są w instrukcji krok po kroku. Czyli ta aplikacja jest prosta dla osób, które w takim poziomie podstawowym obsługują telefon.
Tak, krok po kroku. Prosta, tak. Tak.
Dobra.
A sama obsługa opaski jest naprawdę prosta, co stwierdza moja mama.
A czy miałaś... Zaraz ją przesłuchamy. A czy miałaś jakoś pod górkę z mamą, że nie chciała tego nosić, że się czuła jakoś stygmatyzowana, czy mama dosyć spolegliwie to przyjęła i jak ją przekonałaś?
Znaczy na początku, jak powiedziałam, że jest taka opaska, że będzie mogła z niej korzystać 24 godziny na dobę. Moja mama była bardzo taka zdziwiona, co tutaj ja jej chcę wcisnąć.
Tak.
Ale że w miarę, mimo swego tego 80, prawie 9 lat, ona jest otwarta na takie rzeczy, na takie nowinki i nie było z tym, tak, i nie było z tym większego problemu.
Chciała spróbować.
Pokazałam co i jak na opasce. Bardzo szybko to załapała, bardzo widać się jej spodobało i sama powiedziała, że no czuje się teraz bezpiecznie. Mówi, ja już mam tutaj swoją przyjaciółkę.
Poczekaj, poczekaj, Grażynko, poczekaj, bo my przecież przepytałyśmy twoją mamę. W związku z tym, zamiast cytować mamę, posłuchajmy, co mama Krysia, babcia Krysia, wspaniała, ciepła osoba, mówi jako użytkownik tej opaski, mówi pięknie i z wielkim przejęciem.
Okej.
A zatem, tak, posłuchajmy, jak się sama babcia Krysia z tą opaską czuje.
Oj, bardzo.
Ja jako pielęgniarka pracowałam w oddziale dziecięcym przez 40 lat. Pomagałam, żałowałam tych biednych dzieci. No i teraz jestem w takim wieku, że sama potrzebuję opieki i bardzo mi się ta opaska przydaje.
Mamusiu, powiedz mi, czy widzisz korzyści z posiadania tej opaski?
Jak najbardziej, bardzo.
Czy ułatwia tobie to życie? Czy w jaki sposób? Czy czujesz się pewniej?
Czuję się bezpieczna, bo w każdej chwili mogę powiadomić córkę, jeżeli będzie się coś ze mną działo.
A czy korzystanie z tej opaski jest takie trudne, czy to łatwe?
Nie, bardzo łatwe. Bez opaski czuję się jakby z ręki. Bardzo ułatwia mi życie, ponieważ są punkciki, na które mogę nacisnąć, zadzwonić do córki o pomoc na przykład, godzinę usłyszeć. Także bez opaski nie wyobrażam sobie dalszego życia.
Bardzo dobrze, mamciu. A czy ładowanie tego urządzenia jest skomplikowane?
Nie, bardzo proste.
A czy wyczuwalne są pod palcami te punkciki,
Punkciki są bardzo wyczuwalne, tak, na które wiem, gdzie, w jakim punkciku nacisnąć i uzyskuję połączenie.
na które naciskasz? Tak. I nawet w nocy możesz, bez światła.
Nawet w nocy bez palenia światła mogę uzyskać odpowiedzi. Bardzo się cieszę, że jestem posiadaczką takiej opaski. Nie wyobrażałam sobie, że będę miała takie urządzenie, które ułatwi mi tak życie.
Wspaniale, wspaniale. Babcia jest wspaniała. Ja bym życzę sobie i wszystkim takiej formy i takiej elokwencji w wieku 89 lat. Czyli zobaczcie, tak naprawdę osoba, która jest sprawna, sprawna fizycznie, sprawna umysłowo, lepiej się czuje z posiadaniem takiej opaski, z łatwym połączeniem z bliskimi. Ile to daje spokoju. Dlatego to się nazywa opaska życia. Grażynko, ja chciałam bardzo pozdrowić serdecznie twoją mamę od nas wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Twoja mama jest imienniczką mojej mamy, więc ja ściskam babcię Krysię tak, jakbym ściskała swoją. My tobie też bardzo dziękujemy za przygotowanie materiału.
O, jest mi bardzo.
A ja bym jeszcze wróciła na chwilę do pana Karola i przepytała go na okoliczność różnych technicznych historii. Dobrze? O, jest pan Karol. Panie Karolu, słyszał pan i mam nadzieję, że przekaże pan ten film inżynierom, którzy tworzyli opaskę, bo ściska za gardło.
O, na pewno, na pewno.
Ściska za gardło ze wzruszenia, ale przejdźmy do takich rzeczy twardych. Takie opaski telemedyczne, telemetryczne na rynku są, prawda? Ja chciałam zapytać, czym się różni ta opaska od podobnych systemów, które istnieją na rynku?
Po pierwsze, myślę, że to, co jest bardzo w niej ważne, to że ona ma swoją własną kartę SIM, przez co jest niezależna od wszystkich innych urządzeń, czyli nie musimy jej parować z żadnym smartfonem ani niczym takim. Ten senior może mieć tylko tą opaskę i na pewno się dodzwoni. Oprócz tego, to co ważne, to nasza aplikacja jest darmowa, w związku z czym to się nie wiąże z żadnymi dodatkowymi kosztami. Można sobie normalnie z niej korzystać bez żadnych ekstra opłat. W sytuacji, kiedy taka standardowa opieka by nam nie wystarczała, mam na myśli taka standardowa opieka przez naszą córkę albo syna, rodzinę, również nasza firma oferuje taką usługę, w której ten przycisk SOS może łączyć się bezpośrednio z centrum ratowniczym. Tam już są ratownicy, są przeszkoleni, mają odpowiednie procedury i oni już 24 na dobę czuwają nad bezpieczeństwem podopiecznych.
Czyli te opaski mają jakby różny poziom zaawansowania usług, tak?
Dokładnie tak, dokładnie.
Rozumiem, że w kontakcie z waszą infolinią można dowiedzieć się, jaką dobrać i tak dalej, tak? To udzielacie pomocy, kontakt to...
Naszą infolinią, stroną internetową, oczywiście, że tak.
Tak. W instrukcji jest telefon na infolinię. Słuchajcie, sam rozmiar instrukcji świadczy, że instalacja jest prosta. Tak, nie obawiajcie się książeczki jak do pralki 60 stron. To jest tak proste jak ta instrukcja. I jeszcze jedna rzecz, o którą chciałam pana zapytać, to jest, bo istnieje jakaś jednak opłata i chciałabym też uczciwie powiedzieć, że coś musimy przez rok płacić. Co to jest? Jaka to jest opłata? I zaraz Wam powiem, co specjalnego jest dla nas. Co my musimy w ciągu na rok zapłacić?
No, w pierwszej kolejności musimy zapłacić oczywiście za samo urządzenie, więc to jest jakby ta główna opłata.
Tak jest.
No, a w drugiej kolejności musimy mieć aktywną kartę SIM. No i ta aktywna karta SIM jest niezbędna do działania tego urządzenia, w związku z czym można ją sobie zapewnić na własny koszt, ale również możemy my taką kartę SIM zapewnić, no i wtedy może jest ona albo wliczona na jeden rok z góry, albo można sobie już jakoś opłacać ją tam częściowo.
Dobrze, czyli tak. Koszt opaski to jest około 350 zł, o ile się nie mylę.
Nie, tak.
Tak mniej więcej. Druga rzecz, w opasce znajduje się SIM na 12 miesięcy abonamentu, a potem jak chcemy na tym SIM-ie przedłużyć, to jest to koszt 90 zł na rok, więc też żadna wielka jakaś rujnacja naszego budżetu. Opaska, jak słyszeliście, daje zarówno poczucie bezpieczeństwa opiekunowi, jak i nosicielowi tej opaski, czyli tej osobie podopiecznej. Jest wydatkiem, którym sobie kupujemy bezpieczeństwo. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że nie byłabym sobą, gdybym nie wydusiła na szanownej marce Comarch, która tę opaskę stworzyła, czegoś dla nas. I wydusiłam dwie rzeczy. Po pierwsze mamy do rozdania 3 takie opaski z abonamentem na 12 miesięcy, ale to trzeba będzie śledzić nasz fanpage, bo tam się ukaże konkurs, w którym można będzie te 3 opaski zdobyć. A dla wszystkich, którzy kupią taką opaskę, sobie, mamie, w prezencie cioci, to jest też na Dzień Babci i Dzień Dziadka chyba świetny pomysł, że mamy abonament od Comarchu my na hasło Mądra Babcia na 14 miesięcy, czyli mamy wydłużony abonament o 2 miesiące, czyli Mądre Babcie, abonament 14 miesięcy i konkurs, który się niebawem ukaże na fanpage'u Mądra Babcia dla 3 osób. No i pewnie, podobnie jak Grażynka, trzeba będzie się z nami podzielić doświadczeniami z opaską, ale to już zobaczycie w regulaminie konkursu. Panie Karolu, mam ostatnie pytanie do pana. Czy te opaski są rzeczywiście w pełni polskim produktem? Bo ja bym chciała, żeby to zabrzmiało bardzo, bardzo głośno, że to jest polski pomysł.
Tak, to jest pomysł, zrodził się w Polsce, w Krakowie, został zaprojektowany przez polskich inżynierów. Ściągamy oczywiście komponenty elektroniczne, tak jak każdy w kraju Dalekiego Wschodu, ale ostatecznie nawet linię produkcyjną, która finalnie dokonuje już finalnego montażu, mamy tutaj w Polsce, w Krakowie, więc ten produkt jest produktem polskim.
No jasne. Bardzo się cieszę, ja bardzo lubię popierać polskie marki, choć też nie tępię zagranicznym, no bo jesteśmy obywatelami świata dzisiaj. Ja chciałam bardzo podziękować wszystkim gościom dzisiejszego programu i zacznę przede wszystkim od babci Krysi, która cudownie nam nagrała z przejęciem jak na Szkolnej Akademii relacje, jak się czuje z opaską. Tobie, Grażynko, dziękuję, że zaufałaś opasce i połączyłaś się tą opaską z mamą. Bardzo ci dziękuję za przygotowanie materiału.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No i oczywiście panu Karolowi bardzo dziękuję za to, że nam wyjaśnił szczegóły i utwierdził nas, że polska myśl techniczna jest naprawdę wspaniała. Bardzo dziękuję, panie Karolu, za obecność.
Dziękuję również bardzo za zaproszenie.
A ja chciałam na zakończenie przypomnieć i powiedzieć, że link do zakupu opaski jest na górze nade mną w poście. Jeśli w komentarzach do zakupu wpiszecie hasło Mądra Babcia, mamy 14 miesięcy abonament SIM-u. Jeśli nie wpiszecie, to mamy z urzędu 12 miesięcy abonament SIM-u i żadnych innych opłat nie musimy wykonywać. Życzę Wam, żeby nasi podopieczni i Wy, żebyśmy czuli się wszyscy bezpiecznie i komfortowo, bo to jest najważniejsze. Pozdrawiam i zapraszam Was na kolejny odcinek naszego programu Na zdrowie.